Trafił Kołecki. No, no, no!
I czy będzie poprawka?
Mocne ciosy!
Trafił dwa, trzy razy. I teraz jest ogromna szansa dla Szymona Kołeckiego.
Kolano w tułów! Ależ trafił Kołecki!
Bije raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
I to będzie koniec za chwilkę pojedynku! Głęboka defensywa!
Szymon Kołecki, Szymon Kołecki, Szymon Kołecki.
Koniec! Trafił, wypracował, poszedł all in! I za chwilkę zgarnie najwyższe laury organizacji Babilon M M A.
Najważniejszego, main eventowego mistrzowskiego starcia, którymi są pan Krzysztof Piotrowski z kancelarii
Szymon Kołecki!
Po kilku ciosach, nie po jednym, ale po kilku ciosach nagle sytuacja się zupełnie odwraca.
obu zawodników najważniejszego starcia dzisiejszego wieczoru.
Tu jeszcze kluczowe było wcześniej to kolano w tułów, o które ewidentnie przytkało Łazarza. A tutaj godna podziwu konsekwencja. Jak miał w garści, to już nie wypuścił.
I nowym mistrzem Babilon M M A w limicie kategorii półciężkiej zostaje Szymon Kołecki! Mistrzowski pas na biodrach zwycięzcy najważniejszego starcia dzisiejszej gali wieszają pan Krzysztof Piotrowski z kancelarii Piotrowski Wspólnicy oraz pani Agnieszka Krzyżanowska, członek zarządu firmy K P S Food and Elmas.